Siemano, z tej strony Szprytny, witam w kolejnym odcinku historii mojej kariery. Przed kolejnymi meczami postanowiłem zrelaksować się, idąc wraz ze znajomymi do kina na jakiś dobry film. Powiem wam, że była to komedia, uśmiałem się co niemiara. Zaraz po powrocie do domu szykowałem się na trening i pierwsze spotkania to rozgrywamy dziś, a to rozgrywamy dziś na wyjeździe. Ja zasiadłem na trybunach, mało tego, odwiedziła mnie moja rodzina, z którą obserwowałem to spotkanie. Na szczęście wygraliśmy je 1-3 i zdobyliśmy kolejne 3 punkty w lidze. Na kolejnych treningach postanowiłem dać z siebie wszystko, by trener mógł ponownie na mnie liczyć. Tak też się stało. Zostałem powołany na to spotkanie i wyszedłem w pierwszej jedenastce. Gramy u siebie przed naszymi kibicami i to my zaczynamy. Po wywalczeniu przez nas rzutu karnego nie wykorzystuje go Lansbury, który nie wiem w jaki sposób chciał pokonać bramkarza, ale ten strzał był po prostu bardzo słaby. Na pewno koledzy z drużyny w szatni, jak i na treningach będą sobie żartowali z niego. Do przerwy wynik bezbramkowy, a teraz zobaczyć możecie najciekawsze fragmenty z pierwszej części tego spotkania. W drugiej połowie to my atakowaliśmy i w końcu udało nam się zdobyć bramkę na 1-0. Jej strzelcem jest Maki. Wszyscy pobiegliśmy mu z gratulacjami. No i prowadzimy 1-0. W meczu przeprowadzane są kolejne zmiany. Piłkę spod moich nóg zabiera mi kolega z drużyny i strzela prosto na bramkę, ale świetną interwencją popisuje się bramkarz drużyny przeciwnej. Ale bramka dla nas wisiała w powietrzu i w końcu zdobyliśmy gola numer 2. Strzelcem tej bramki jest Radek Majewski. Po świetnej asyście z mojej strony zdobywa on gola dla naszej drużyny. Spotkanie więc kończy się wynikiem 2-0, spokojne 3 punkty wędrują do nas, cały czas utrzymujemy się na pozycji lidera naszej ligi. No i przyszedł czas na kolejny mecz, ten rozgrywamy ponownie na wyjeździe. Ja zasiadłem na trybunach, nie było mnie nawet na ławce rezerwowej i niestety mecz kończy się wynikiem 0-0, tylko jeden punkt wędruje na nasze konto. Czuliśmy niesmak, czuliśmy, że W tym meczu nie pokazaliśmy wszystkiego. No i w kolejnym występuję już w podstawowym składzie. Odpocząłem. Trener postanowił w poprzednim spotkaniu właśnie po to zdjąć mnie z pierwszego składu. No i wyszliśmy w pełni zmotywowani. Było to nasze pierwsze spotkanie, które rozgrywaliśmy w nieprzyjaznej atmosferze otoczonej śniegiem i już na początku tego meczu mogliśmy zdobyć jednobramkowe prowadzenie. Niestety nie wykorzystujemy swojej szansy i do przerwy 0-0. Już w drugiej połowie udało nam się zdobyć gola na 1-0. Ponownie świetnie rozumiem się z Radkiem Majewskim, dośrodkowanie pod jego nogi, a ten zamienia to na gola i mamy 1-0. Kilkanaście minut później wywalczyłem rzut karny dla naszego zespołu. Po głupim faulu w polu karnym naszych rywali mamy rzut karny i prawdopodobnie dużą szansę na zdobycie dwubramkowego prowadzenia. Zobaczymy, czy to uda się osiągnąć. Ponownie do rzutu karnego podejdzie Lansbury, czy tym razem popełni ten sam głupi błąd co ostatnio? Niestety tak, ale tym razem udało mu się zdobyć bramkę. Źle, fatalnie wręcz zachował się bramkarz rywali i prowadzimy 2-0. Bezproblemowo więc wygrywamy ten mecz 2-0. Ja ze swojej postawy na boisku byłem bardzo zadowolony. Zaraz po tym spotkaniu wieczorem udaliśmy się z kolegami z drużyny oraz ze swoimi dziewczynami na basen i tam spędziliśmy miło czas. Na dziś to już wszystko. Na kolejny odcinek zapraszam już niebawem.